Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie usunąć swoje konto w grze League of Legends, czyli lolu. Przy okazji, jeśli macie chęć na więcej takich filmów, strzelcie łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli poszukujecie e, najróżniejszych gadżetów właśnie z gry League of Legends, no to macie link do strony w opisie, tam macie najróżniejsze gadżety. No dobra, moi drodzy, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć w tym przypadku e, usunąć nasze konto w lolu? Mamy tak tutaj tak naprawdę dwa sposoby. Jest to dezaktywacja oraz usunięcie. E, ja Wam w tym przypadku pokażę, jak wygląda proces usunięcia. Link do strony, na, którą, na której aktualnie jestem, czyli na e, oficjalnej stronie League of Legends, jest w opisie tego filmu. No i tutaj mam aktualnie informację, moi drodzy, e, odnośnie tego, w jaki sposób możemy poprosić o usunięcie konta, czyli jeśli chcesz usunąć swoje konto na stałe, zaloguj się i wyślij nam zgłoszenie z następującymi informacjami. No i tu musimy przygotować nazwę użytkownika, imię przywoływacza, serwer, oryginalny adres e-mail, miejsce, z którego jest zarejestrowane konto, e, no i czy na tym koncie kupiono Riot Pointsy. E, przejdźmy do formularza może w takim razie samego usunięcia konta. Ja aktualnie już jestem zalogowany, jak widzicie w prawym górnym rogu. E, w waszym przypadku, jak wejdziecie na tą stronę, to będziecie musieli jeszcze wpisać swoje dane, czyli dane logowania. No i tu aktualnie podajemy e, powód naszego kontaktu. Jeśli chcemy, moi drodzy, aktualnie usunąć konto, no to musimy wybrać ten ostatni powód. Strona aktualnie jest po angielsku, w waszym przypadku może być po polsku. Gdybyście mieli problem z odpowiedzeniem na jakieś z tych pytań, to możecie brać opcji przetłumacz na język polski, jeśli używacie Chroma. No i od razu oczywiście sytuacja jest bardziej przejrzysta. Czyli na początku, moi drodzy, mamy opcję usunięcia konta, OK. Następnie, tu trochę złe przetłumaczenie jest, bo tu powinien być submit, czyli temat, to możemy wpisać, moi drodzy, usunięcie konta. Następnie wybieramy opcję e, chciałbym prosić o dane mojego konta, chciałbym wiedzieć, ile pieniędzy wydano na League of Legends, chciałbym usunąć swoje konto, to wybieramy trzy, opcję numer e, trzy. No nie, może trochę przez te przetłumaczenie aktualnie strony na język polski za pomocą tłumacza się laguje, więc może skorzystajmy lepiej z wersji angielskiej, tak będzie chyba po prostu prościej. Czyli jeszcze raz, temat, usunięcie konta, potrzebuję pomocy z usunięciem konta. No i tu widzicie, jak, jak widzicie, pojawia nam się opcja, że możemy troszeczkę ukrócić tą całą weryfikację, jeśli wybierzemy aktualnie tą opcję. No i aktualnie możemy wpisać nasze hasło, które aktualnie posiadamy na koncie, więc to szybko wpisuję. W tym przypadku cyk, wpisujemy również kod, który otrzymaliśmy mailem, więc wchodzę na maila i wpisuję ten kodzik. No i moi drodzy, po zweryfikowaniu i uzupełnieniu tych danych przekieruje nas po raz kolejny na ten formularz. No i teraz w tym samym miejscu, gdy będziemy musieli ponownie uzupełnić te dane, bo od początku strona nas ponownie poprosi o uzupełnienie tych danych, czyli jeszcze raz wybieramy, że chodzi tutaj o usunięcie konta, cyk, następnie wybieramy tą opcję z tematem, czyli usunięcie Usunięcie konta. No i potem wybieramy aktualnie w tym przypadku, o co cała sprawa się rozwodzi, czyli o usunięcie. No i w tym momencie, moi drodzy, bez wypełnienia reszty powinniśmy mieć możliwość e, właśnie tak, rozpoczęcia e, procesu usunięcia naszego konta. No sam proces, jak widzicie, aktualnie jest po angielsku. Widzimy, że e, czas usunięcia będzie wynosił w tym przypadku trzydzieści dni. No jeśli chcemy rozpocząć ten proces usuwania naszego konta, to klikamy to. No i teraz jeśli chcemy to potwierdzić, to klikamy yes. No i moi drodzy, tak w oto łatwy i szybki sposób rozpoczniecie proces usuwania waszego konta w grze League of Legends. Jeśli ten film dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, a jeśli poszukujesz najróżniejszych właśnie gadżetów z League of Legends, to masz link do strony w opisie, tam masz najróżniejsze gadżety.